Proszę Państwa, dwa wystąpienia. Pani Barbara Przychodzeń, Okręgowa Komisja Egzaminacyjna, oraz pani profesor Maria Grenwald, Uniwersytet Gdański. Dwa wystąpienia, które miałyby spojrzeć na wyniki egzaminów zewnętrznych, jak również badania, które przeprowadziliśmy wśród nauczycieli na temat ich potencjału w obszarze kształcenia kompetencji kluczowych. Chcemy przez pryzmat tych dwóch wystąpień zastanowić się, czy są pewne tendencje związane zarówno z wynikami egzaminów zewnętrznych, jak i właśnie tym potencjałem. Pani Barbara Przychodzeń taką analizę przeprowadzi w odniesieniu do 3 lat od 2012. Zapraszam Panią bardzo serdecznie, Pani Barbaro. Bardzo proszę.
Poproszę o prezentację. Szanowni Państwo, tendencje w pomorskiej oświacie przedstawię od pierwszego Forum Pomorskiej Edukacji, zatem od roku 2012. Dostrzegamy, że na przestrzeni tych 3 lat maleje populacja uczniów przystępujących do sprawdzianu i do egzaminu gimnazjalnego. O około 700 uczniów do sprawdzianu i ponad 1200 uczniów do egzaminu gimnazjalnego. W zakresie sprawdzianu spośród tych, którzy przystępują, ponad 40% uczy się w szkołach zlokalizowanych w środowiskach wiejskich. Odpowiednio z zakresu egzaminu gimnazjalnego jest to populacja około 34%. Prawie co czwarty przystępujący do egzaminu uczy się w wielkim mieście. Kolejna tendencja dotyczy wyników sprawdzianu. Na przestrzeni 3 lat wynik sprawdzianu utrzymuje się o 1 punkt procentowy niżej w stosunku do średniego wyniku w kraju. Poproszę o kolejny slajd, przerzucacz nie chwyta. Zatem wyniki standard tutaj uzyskane przez uczniów są o 1 punkt procentowy niższy. W poszczególnych kolumnach mamy przedstawione różnice w punktach procentowych między wynikami zdających z naszego województwa a wynikami w kraju. Zatem szkoły wiejskie są porównane do szkół wiejskich, szkoły w małych miastach naszego województwa do szkół w małych miastach w skali kraju.
Egzamin gimnazjalny z zakresu języka polskiego dostrzegamy niestety pogłębianie się różnic ogółu zdających z naszego województwa w stosunku do zdających w kraju. Natomiast z egzaminu gimnazjalnego z matematyki mamy sytuację stabilną. Nasi zdający uzyskują wyniki porównywalne ze zdającymi w skali kraju. Warto przyjrzeć się zdającym ze średnich miast. Otóż na przestrzeni tych 3 lat ich wynik jest stabilny, porównywalny z wynikami uzyskanymi przez uczniów ze średnich miast w skali kraju. Dzisiejsze Forum Pomorskiej Edukacji, tak jak już mówili poprzednicy, miało miejsce, też były tego typu spotkania w subregionach. Odpowiednio subregiony są jednostkami bardzo zróżnicowanymi, zarówno pod względem ekonomicznym, społecznym, gospodarczym czy kulturowym. I pamiętajmy, że te wszystkie czynniki mają decydujący wpływ na osiągnięcia uczniów, nie tylko te mierzone wynikami egzaminów zewnętrznych, ale generalnie na wszystkie osiągnięcia uczniów. Poproszono mnie, by ewentualnie wskazać jakieś tendencje w subregionach, czy można dostrzec. Otóż w subregionie słupskim to są wyniki sprawdzianu przedstawione z 4 lat nauki, przedstawione wynik w skalach znormalizowanych, a więc odnosimy wyniki średnie, wyniki niskie, wyniki średnie i wyniki wysokie. Co cieszy, subregion słupski, proszę zwrócić uwagę, na przestrzeni tych lat systematycznie maleje odsetek uczniów o wynikach niskich i jest tendencja wzrostowa uczniów o wynikach wysokich. Natomiast w pozostałych subregionach proszę zwrócić uwagę, że odsetek uczniów o wynikach wysokich w latach 2013 i 2014 jest bez zmian. Z egzaminu gimnazjalnego z zakresu języka polskiego w każdym subregionie niestety wzrasta odsetek uczniów o wynikach niskich, natomiast jednocześnie tendencję ma malejącą odsetek uczniów o wynikach wysokich. Natomiast bardziej pozytywna tendencja występuje z egzaminu gimnazjalnego z matematyki. Otóż w subregionie, warto zwrócić uwagę na subregion nadwiślański, gdzie systematycznie zmniejsza się odsetek uczniów o wynikach niskich i co bardzo cieszy, rośnie odsetek uczniów o wynikach wysokich. I tendencja zanotowana we wszystkich subregionach. Jest to być może też sukces programu realizowanego Zdolnych z Pomorza, że w 2014 roku w każdym subregionie jest najwyższy odsetek uczniów o wynikach wysokich.
Oprócz przetwarzania danych, którymi się zajmuje Okręgowa Komisja Egzaminacyjna w Gdańsku, są instytucje zewnętrzne, m.in. Instytut Badań Edukacyjnych, który korzysta z zasobów okręgowych komisji egzaminacyjnych i przetwarza wyniki uzyskane w komisjach. Otóż w ramach realizacji projektu zespół dokonał tak zwanego zrównywania wyników sprawdzianu i egzaminu gimnazjalnego od 2002 roku. Korzystając ze strony internetowej i przeglądarki, każdy z Państwa może śledzić, jakie są tendencje w szkołach, w gminach, w powiecie, województwie czy w kraju. Wyniki należy rozumieć jako wzrost bądź spadek poziomu umiejętności w stosunku do tak zwanego roku bazowego, który przyjęto rok 2012 i średnia w kraju takiego zrównanego wyniku wynosi 100. Na dwóch slajdach przedstawię Państwu takie zrównane wyniki egzaminu dla subregionu słupskiego w zakresie sprawdzianu. Jak odczytujemy te wyniki? Tylko podkreślę, że na razie są opracowane do roku 2013, zatem tendencji w 2014 jeszcze nie możemy dostrzec, ale myślę, że do końca tego roku będzie już to opracowane. Wynik jest zawsze przedstawiony średni zrównany wraz z przedziałem ufności, gdzie z 95% prawdopodobieństwem te wyniki się znajdą. Linia niebieska oznacza tutaj tendencję w kraju. Wynik średni dla 2012 roku 0. Taka turkusowa linia to jest nasze województwo pomorskie i odpowiednio kolorami przedstawione są subregiony, gdzie możemy śledzić właśnie tendencje w osiągnięciach uczniów, ale podkreślam, mierzonych wynikami egzaminów zewnętrznych. I jeszcze takie porównanie dla egzaminu gimnazjalnego z zakresu przedmiotów matematyczno-przyrodniczych. Ponieważ w skład subregionu metropolitalnego wchodzi aż 8 powiatów, trudno to przedstawić na jednym slajdzie, zatem rozbiłam to na dwa slajdy. Oczywiście mamy tutaj tendencję w kraju, to jest ta niebieska linia, tendencję w województwie, ta cienka linia turkusowa i odpowiednio przedstawione tendencje miasta Gdyni, Gdańska, powiatu nowodworskiego. Cieszy fakt, że są sytuacje, gdzie w niektórych powiatach, gdzie są bardzo trudne uwarunkowania do nauki, można zaobserwować tendencję wzrastających wyników egzaminów zewnętrznych. Także zapraszam Państwa nie tylko na stronę Instytutu Badań Edukacyjnych, ale również na stronę Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Gdańsku, by śledzić analizy wyników. Dziękuję.